Julian Tuwim, Bambo. Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci, figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy: Bambo łobuzie, a Bambo czarno nadyma buzię. Mama powiada: napij się mleka, a on na drzewo mamie ucieka. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopak z tego murzynka. Szkoda, że Bambo, czarny, wesoły, nie chodzi razem z nami do szkoły.